Doktorze, dzisiaj pana spotkanie autorskie w Lubaniu z czytelnikami, z wielbicielami pana książek. To pierwsze spotkanie tutaj w naszym mieście.
To prawda, nigdy nie byłem jeszcze w Lubaniu. Jestem po raz pierwszy i bardzo mi się tutaj podoba. Widzę niezwykle interesujące miejsca. Myślę, że lubańska sceneria mogła być dobrą scenerią dla powieści.
Panie doktorze, w jednej z pana powieści przewija się Lubań. Ja teraz w, dokładnie nie pamiętam, w której to było książce. Natomiast skąd pan wziął jak gdyby inspirację do tego, żeby, nie wiem, zawrzeć tutaj nasze miasto w, w pańskiej powieści?
Dokładnie nie pamiętam tego miejsca, natomiast tego miejsca w mojej powieści, nie wiem, w której to było nawet. Natomiast wiele lat temu byłem w Lubaniu, bo powiedziałem przed chwilą, że jestem po raz pierwszy. Jest to nie do końca prawda. Po raz pierwszy w ciągu ostatnich, powiedzmy, dziesięciu piętnastu lat. Kiedyś wiele lat temu byłem w Lubaniu i jechałem tutaj autobusem i niezwykle mi się podobała sceneria, przyroda. Jechałem przez Gryfów i bardzo byłem, bardzo byłem zainteresowany tym miejscem i uznałem, że z pewnością tak było, że uznałem, że to jest piękne miejsce, warte wspomnienia w mojej powieści i tak też zrobiłem.
Panie doktorze, skąd wziął w ogóle pan pomysł na, na to opisywanie przygód Eberharda Mocka, a potem już komisarza Popielskiego?
O, to było wiele lat temu, ja już jestem weteranem literackim, ja już napisałem piętnaście książek. To było w roku dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy napisałem pierwszą moją książkę, ona się ukazała dwa lata później, w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Skąd wziąłem pomysł? No cóż, ta postać tego mojego bohatera jest postacią, która w sobie łączy wiele cech różnych bohaterów literackich i filmowych, także ma pewne cechy moje własne, czyli Mock ma cechy swojego twórcy, to muszę przyznać, a sama historia została przeze mnie wymyślona pięć lat wcześniej, czyli w roku dziewięćdziesiątym drugim. Tak w ciągu, tak przez pięć lat nosiłem sobie tę historię, aż, aż w końcu w dziewięćdziesiątym siódmym ją opisałem. A wyszła, ukazała się ona drukiem w dziewięćdziesiątym dziewiątym i tak się zaczęła moja literacka droga.
Panie doktorze, widzimy w tych ostatnich powieściach, które się w ostatnich latach ukazywały, że skończył pan z postacią Eberharda Mocka. Czy, czy jednak Eberhard Mock wróci w przyszłości w pańskich powieściach?
Trudno powiedzieć, sam tego dokładnie nie wiem, natomiast yy, wiem jedno, że kolejna powieść się ukaże za rok. Yy, I czy Mock będzie bohaterem, nie potwierdzam i nie zaprzeczam, natomiast będzie mi bardzo miło promować tę powieść znowu w Lubaniu.
A jeżeli chodzi o postać pana y, komisarza Popielskiego, y, to skąd wziął pan pomysł właśnie na y, stricte na pana komisarza Popielskiego?
Wie pan, on właściwie jest takie, taką mutacją Eberharda Mocka. Mówiąc krótko, jest właściwie jego bratem bliźniakiem, jego klonem literackim. Ja pisałem o Wrocławiu. Pierwszy mój cykl, cykl z Eberhardem Mockiem, to był cykl wrocławski. W pewnym momencie znudził mnie Wrocław, znudziła mnie atmosfera niemiecka miasta i postanowiłem napisać coś o Polsce. O Polsce przedwojennej. Wybrałem miasto, które już do Polski nie należy, a które było miastem niezwykle mnie fascynującym. To był Lwów, miasto, z którym jest związana moja rodzinna pamięć ze strony matki. Zatem to wszystko spowodowało, że zmieniłem scenerię i zmieniłem bohatera, ale nie tak drastycznie, nie tak radykalnie, bo jednak on jest podobny do swojego poprzednika.